Siemano, z tej strony Komputer dwadzieścia cztery. Um, witam was w poradniku, jak zmienić nazwę na YouTube. Tak, pierwszym krokiem, właśnie tutaj, nie wiem, widzicie, że zmieniłem na mister Banan. Dobra, spoko nazwa. I teraz będziemy zmieniać na Komputer dwadzieścia cztery z powrotem. Tak, pierwszym krokiem jest wejście w, tutaj w tą strzałeczkę obok zdjęcia kanału. Yy, spojrzeć tutaj w Google, Google konto i wejść w Google Plus. Ups, dobra. Tak, jesteśmy w Google Plus. No i okazuje się nam taka stronka. Wchodzimy. O, no, psik. No idź. Wchodzimy w główna strona, profil, a następnie naciskamy w nazwę naszego kanału. W tym przypadku jest to mister Banan. Usuwamy nazwę poprzednią i wpisujemy nazwę, którą chcemy, żeby nasz kanał, nazwa, która chcemy, żeby była wyświetlana na nasz, jako nasz kanał. W moim przypadku to będzie Komputer dwadzieścia cztery. Ok, teraz naciskamy, na, naciskamy zapisz. W ten sposób uzyskaliśmy nową nazwę na YouTube. Siema.